Pytam zioma, gdzie jest woda, mamy w mordach kapcie. Ty, no bo zaraz wyłączę tą grę, jak mi jeszcze tak dłużej będzie optymalizowało te cienie, ty, co to ma być? Ja bym już nie grał w tą grę zresztą. Mi optymalizuje to już dobre pięć minut, ty, a ja chcę sobie po prostu jeden mecz zagrać. Już jakbym włączył Battlefield na czwórkę, to bym już normalnie sobie strzelał do ludzi. To niezły Battlefront. Pierwsze wrażenie, ale jak za pierwszym razem włączyłem, to mi nie optymalizowało tyle cieni, to ja nie wiem, o co chodzi, włączyłem i grałem. A tu teraz mi optymalizuje, optymalizuje, nie wiem, o co chodzi. To niezłe granie strzelaninkowe. Ale gram facet, nie. To niezłe optymalizowanie. Dobra, pokażę wam, co się na Tibii dzieje. Dobra, ty, idziemy na wojnę ze szczurami pod y, Rockgardem. Normalnie tu idzie oponent. Ma pierwszy level, będziemy mu kradli szczury. Patrz, bierzesz szczura na łeb. Targasz go za ogon. Blokujesz oponenta. Widziałeś to? Ale kozacki ruch. No normalnie, bierzesz kaskę, zbierasz sobie na spiry. I lecisz dalej. Idziesz drugiego szczura tutaj zabijasz. Straciłem wszystkie spiry, bo żem zdechł na Rookgardzie. Ale to była niecna pułapka, bo poszedłem sobie, zostawiłem postać w mieście. Poszedłem sobie się wykąpać, tutaj wracam, a ja umarłem. Mówię, to niezła tibia. I teraz muszę zbierać pieniądze. Miałem już dużo G P i spiry, a nie mam teraz pieniędzy ani spirów i muszę expić na szczurach. Włączasz Tibia Classic Contra. <laughs> No i tak się gra właśnie w gry przygodowe, a nie jakieś Battlefronty, ty. Zaraz będziemy expić na trollach. W trollach wypadnie nam jeszcze więcej spirów. Już nie będziemy musieli kupować spirów. O, widziałeś? Otwieraj szczura, ty, przerzucaj hajs. Dobra, zobaczmy, czy to gówno się łączyło. Normalnie facet, ale mi zoptymalizowało cienie, nie? Uch. Powiem ci, że nawet się chyba nic nie ruszyło. To niezły Battlefront dwa. No i co? Idziesz teraz, kupujesz spiry u chłopa tutaj. Idziesz do niego, hi spear proszę. Spear. Jest. Tutaj podjadasz trochę jagódek halucynogennych. Chodzisz dalej na szczury. Zbierasz pieniążki na szczurowisku, by kupić trzeciego spira. Wtedy ruszamy na trole. Normalnie ładujesz tego szczura tutaj na łeb. Pach, patrz, prawie masz już trzeciego spira. Jesz serek. Pach, bierzesz kolejne pieniądze. Cyk, już masz na trzeciego spira. Ty widziałeś to? Tak się leci w Tibii. Normalnie tutaj lecimy naokoło, szczurka będziemy bić. No patrzcie, ile szczurów, jak ja zaraz się wzbogacę. Zostanę tibijskim milionerem. Normalnie, ty ekspiliście kiedyś tak na szczurach? Wyekspiłem tutaj kiedyś postać do czterdziestego levela. Tylko bijąc szczury. O, patrzcie, patrzcie, jak idzie ty. Zaraz będziemy grać w Battlefronta. Normalnie. Dobra, włączasz Tibię. Lecisz tutaj normalnie po szczurowisku, uciekasz z tego miejsca. Bijesz jeszcze szczura.
Co się dzieje? Pyk, szczur leży. Bierzesz z niego hajs. I idziesz bić kolejnego szczura. Dobra, szczur już leży praktycznie na ziemi. Zdajesz mu ostateczny cios teraz. Pach. Pa, zamyknę mu bramę. <laughs> Nie zdążyłem. Dawaj szczura na łeb. Dobra, bierzesz trzy G P ze szczura. Wychodzisz na powierzchnię i dajesz logę. Cholera, tak dobrze szło. Tak dobrze szło, ale jednak. Nadal jesteśmy optymalizowani. To nic, idziemy kupić spiry tibijskie. Hi. Dwa spear normalnie do niego, on już jest, on ci daje dwa spiry, masz teraz cztery spiry, nie? Przykładasz sobie spira tu. Cyk. <clears throat> Już jesteśmy gotowi na walkę tibijską z trollami. Dobra, stajemy tu na chwilę, patrzymy, czy się Battlefront włączył. Ja zdążyłem zarobić pieniądze na cztery spiry tibijskie, a tutaj nadal mi się gra nie włącza, nie? To niezły Battlefront. O co w ogóle chodzi z tym, ty? Co on mi tu jakieś optymalizuje cienie, jak już grałem w tą grę dzisiaj. Jak on będzie mi tak optymalizował cienie za każdym razem, to <laughs> wdupiłam tą grę, ty. Typa. Chłopie, włączyło się. Normalnie. O Boże. Ściszasz tu wszystko. Żeby mnie słychać dobrze. Ciach. Normalnie ty. Dołączyliśmy do gry. To, żem se kurwa pograł, nie? Dobra, połączy... Nie. Połączyło mnie. Dobra, udało się. Gramy. Jest szesnasta zero jeden. O piętnastej trzydzieści włączyłem tą grę. W końcu udało mi się dojść do menu. Yy, cóż. Zagrajmy sobie może. Tutaj online. Ogólnie to co mogę powiedzieć na ten temat. Zawsze sobie chciałem pograć Battlefronta. Ale już nie chcę. Cześć. Granie zawsze chciałem sobie Battlefronta, ale nigdy go nie miałem. Później jak go miałem, to miałem go na konsolę i nikt tam nie grał. Ale teraz jest wielki comeback całej społeczności do Battlefronta dwójki. Tak więc ja też mam teraz szansę pograć w Battlefronta dwójkę. Czekałem trzydzieści minut, żeby włączyć menu. I jeszcze nie mogłem się połączyć później, ale się udało. Widzimy teraz ładującą się grę i wchodzimy do akcji. Oj tak. Dzisiaj będę robić siebie debila podczas grania w Star Wars Battlefront dwa. Nie no, ty, to jest żart chyba jakiś. O co chodzi? Czemu mi znowu mam jakieś optymalizację nie ci? Granie w Battlefronta dwa skończy się z utratą przytomności. Nie no, facet, ty chyba sobie żartujesz, że to będzie mi teraz optymalizowało znowu tyle czasu.
Ja pierdolę. Zabijcie mnie. Nie no, teraz wyłączę w chuj tam grę i ja nie będę w to grał. Włączę sobie Battlefielda czwórkę i na tym się to skończy. Chyba pójdę na wojnę tibijską. Z ratami w Tajs. No przecież to jest jakieś śmieszne. To jest. Czemu mi jakieś optymalizuje gówno co chwilę, jak ja grałem w tą grę już dzisiaj i nic mi się nie optymalizowało, ty, a teraz cokolwiek bym nie zrobił, to mi się zaczyna robić jakiś syf. Kurwa, no jak ja będę czekał znowu trzydzieści minut, żeby mi się gra włączyła, to przecież jest jakiś hit. Kurwa, dobra, już chyba wiem, o co chodzi. Ta gra jest po prostu spieprzona. <clears throat> Dobra, lecimy, ty. Gramy drugi mecz. Pierwszy zakończył się porażką, dlatego że gra była odpalona D R X dwanaście i było wszystko zlagowane. Przez to też się tak dogładowała, dlatego gramy teraz nowy mecz. I zobaczymy, jak to będzie chodzić. No ale tego pierwszego meczu nie zamierzam chyba wrzucać tutaj na części go, chyba że coś śmiesznego się tam wydarzyło. Ale myślę, że nie ma to sensu, bo wyklinałem tam, na czym świat stoi. <laughs> No ale nic, teraz będzie, mam nadzieję, wszystko hulało tak jak trzeba. W tamtym meczu nie mogłem dosłownie nic zrobić. Bo jak mnie spadały F P S-y, nie mogłem się na niczym skupić. Zresetowałem grę i zobaczymy, jak teraz będą sprawy się miały. To niezłe. Zrespienie się pod mapą. Dobra. Co się dzieje? Już mogę grać, tak? <laughs> Co się wyprawia? Dobra, lecimy. Wszystko chodzi.
Mamy doniesienia, że w szeregach wroga jest Kylo Ren.
Coś się ładują jeszcze tekstury. Dobra. Leci. Eee! Nic nie widzę, co to było? O co chodzi? Generalnie jeszcze nie dogarniam tej gry do końca, bo włączyłem ją teraz drugi raz. Bo zlagowała się oś.
Przegrywamy to starcie. Pora zacząć nadganiać.
I nie wiem jeszcze, co do końca robi. Grałem tylko w pierwszą część kiedyś tam, kiedyś.
Chcemy się dobrać do tego okrętu na górze, ale najpierw zabezpieczyć.
Dawno temu. Drugą część nigdy nie miałem przyjemności pograć, ale tak jak mówiłem, miałem ją na konsoli.
Do ataku!
A na konsoli wtedy za bardzo nikt nie grał w to. Teraz mam okazję sobie trochę pograć tutaj, ale... No tak jak mówię, nie wiem jeszcze do końca, co tutaj się dzieje. Więc nie oczekujcie, że będę tutaj wspaniałym graczem. Ale ta gra jest piękna, Jezus. Pierwsza część też była taka ładna, jak na tamte czasy, a ta gra jest po prostu fest ładna.
Teraz moc naprawdę jest. Stanowisko dowodzenia S.
No i tak miałem ją na wysokich chyba odpalono ją. Może ją przestawić na ultra. A powiedzmy od razu sobie zwiększę. I to sobie zmniejszymy. Dobra. Powinno być teraz lux. Skąd oni do mnie strzelają cały czas już ty? Ja się nie zdążyłem zrespić dobrze.
Aha. No tak. Idziemy bronić punktu A.
Przybyła nasza nadzieja! Patrzcie, jak wieje porządek! Transportowce wroga są w drodze.
Co jest grane, ty? Aż mi zlagowało grę. Przez jakieś transportowce.
Zaczęli umieszczać oddziały w transportowcach.
Łopatego.
Trzeba ich powstrzymać.
<laughs> Co to było? Czemu on stał w krzakach się patrzy w drzewo?
Wchodzą na pokład transportowców.
Dlatego ty, coś się przede mną przyszedł tutaj.
Walczy z nami Rey.
Mogę sobie wziąć teraz takiego dziwaka jakiegoś. Kto to jest? Ale mam tutaj strzelbę. Nasi.
Wszystkie transportowce porządku gotowe do lotu. Przygotować obronę naszego okrętu.
No i co się stało? Odleciał.
Musimy znowu przejść do obrony okrętu. Najwyższy porządek nie wie, kiedy odpuścić.
Co się stało? O co chodzi? Ja nie wiem, co się dzieje w tej grze. God damn. Nowy cel mamy jakiś. Muszę bronić tutaj coś. Dobra, dobra. Ty, ale fajnie się gra w tą grę. Jezu. O tego, ty. O, dziwna broń, jakiś shotgun. Nie chcę z tego strzelać. Kurwa, spoko mnie ktoś zabił. To jest! To nie bezczynność. Aha! No granaty mi jakieś wybuchają pod nogami. Eee!
No i koniec, ty, no super. Pierwszy mecz zakończony porażką. Dobra, gramy potyczkę. Rozumiem, że chyba to jest taki deathmatch. Ale te mapy są ładne, to jaka ta gra jest piękna, ty goddamn. Muszę się nauczyć w to grać i będę grał i grał w tą grę. Strasznie mi się podoba cały design tej w ogóle gry i jak ona wygląda, jak ona jest ładnie zrobiona. Już mi się przypomina, jak grałem w pierwszą część. To były też piękne czasy.
Poszedł granat!
Co to? Jakie dziwne. <coughs> Dobra, pierwszy kill za nami.
Granat z drogi! Chować się!
No co jest grane, ty? Ale nie ogarniam w ogóle tej gry. <laughs> Dobra, próbujemy dalej. O, bym wypadł ty z tej mapy. Niebezpieczna sprawa. Holy fuck. Rzuciłem ten granat? Chyba nie, nie wiem. Ale ciężko mi się w to gra, Jezu. Niesamowicie. Ileż on ma życia? God damn. Dobra, lecimy dalej. Pal tego, ty, co oni robią? Dobra. Cholera, ale ciężko. <laughs> Fajna gra. Chwalamy się. <laughs> Zobaczymy tego ciężkiego strzelca. Też próbowałem wcześniej grać. Ja bym się nagrał. Normalnie. No co jest ty? Za mną był? No jak? <laughs> Nie, Chewbacca mi się do dupy grało. Spoko mi tego, tym jeszcze nie grałem.
Poszedł granat!
A, co są granaty? Mogę je detonować później. Fajne. Dobra.
Osłabiliśmy ich, ale wciąż mają ochotę.
Co jest? O, laga miałem. To niezły lag.
Namierzam wrogu!
O, ja nie miałem przeładowanej broni, nawet nie zauważyłem, ty. <laughs>
Długo już nie wytrzymamy!
Czemu oni tak się szybko poruszają? <laughs> Będzie film z samego umierania tylko.
Odbezpieczam granat!
Opa, gdzie on poleciał? Ale ciężko się gra w tą grę, Jezu. No tak. No już się nagrał.
Przełamali nasze linie, musimy się wycofać, jeśli mamy wygrać kolejne starcia.
Kompletnie nie ogarniam tej gry. <laughs> W następnym odcinku będzie znacznie lepiej. Żegnajcie.